Litania do świętego Stanisława Kostki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Wyznawców, módl się za nami. Święty Stanisławie, miłością boską zawsze pałający, módl się za nami. Święty Stanisławie, gorliwy czcicielu Najświętszego Sakramentu Ołtarza, módl się za nami. Święty Stanisławie, ukochany Synu Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami. Święty Stanisławie, pobożny sługo świętej Barbary, módl się za nami. Święty Stanisławie, łaskawy obrońco konających, módl się za nami. Święty Stanisławie, wybrana ozdobo Towarzystwa Jezusowego, módl się za nami. Święty Stanisławie, mężny siebie samego zwycięzco, módl się za nami. Święty Stanisławie, dzielny pogromco duchów piekielnych, módl się za nami. Święty Stanisławie, wspaniałomyślny wzgardzicielu świata, módl się za nami. Święty Stanisławie, niewzruszona wśród prześladowania opoko, módl się za nami. Święty Stanisławie, jaśniejące źródło nabożeństwa, módl się za nami. Święty Stanisławie, doskonały wzorze posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Stanisławie, mistrzu skromności i świątobliwości, módl się za nami. Święty Stanisławie, piękny kwiecie czystości, módl się za nami. Święty Stanisławie, gorliwy w dopełnieniu powołania boskiego, módl się za nami.
Święty Stanisławie, zwycięzco własnych zmysłów, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś świętej ze chrztu niewinności aż do śmierci dochował, módl się za nami. Święty Stanisławie, którego aniołowie niebiescy ciałem najświętszym karmili, módl się za nami. Święty Stanisławie, któremu Maryja dziecię Jezus na ręku złożyła, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś nieprzyjaciela dusz znakiem Krzyża Świętego odpędził, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś godzinę śmierci swej przepowiedział, módl się za nami. Święty Stanisławie, którego sława wielkiej świątobliwości słynie na całym świecie, módl się za nami. Święty Stanisławie, któryś ojczyznę swoją z różnych przygód i niebezpieczeństw wyratował, módl się za nami. Święty Stanisławie, opiekunie młodzieży niewinnej, módl się za nami. Abyśmy cnoty Twoje naśladowali, uproś nam u Boga. Abyśmy bez sakramentów świętych z tego świata nie schodzili, uproś nam u Boga. Abyśmy natchnieniom boskim uległymi byli, uproś nam u Boga. Abyśmy pokusy czarta, świata i ciała zwyciężali, uproś nam u Boga. Abyśmy zawsze bogobojnie żyli, uproś nam u Boga. Abyśmy zbawienia wiecznego dostąpić mogli, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Stanisławie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, który wśród rozlicznych cudów swej mądrości także i tego dokonałeś, że w młodzieńczym nawet wieku łaskę dojrzałej świętości dać raczyłeś, spraw, prosimy Cię, abyśmy za przykładem świętego Stanisława z życia doczesnego, jak on korzystając, skwapliwie do wiecznego zdążali pokoju. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.